Uciekł z Polski mimo zakazu opuszczania kraju. Zatrzymany był już w Hiszpanii w magazynie pełnym nielegalnych substancji. Tym razem wpadł w Ostrawie. Dariusz N., człowiek, który według prokuratury pociągał za sznurki w przestępczym świecie ekipy GieKSy, znów stanie przed polskim sądem. Sprawa, o której mowa, wiąże się z tajemniczym i dramatycznym porwaniem 34-letniego Marka Kubaczki, mieszkańca Katowic. Zdarzenie miało miejsce wieczorem 19 września, gdy zapadający zmrok spowił osiedle przy ulicy Kściuczyka. Tego dnia ktoś zadzwonił do mieszkania Marka przez domofon, prosząc go o to, by na chwilę zszedł przed blok. Wszystko wskazuje na to, że wezwanie nie wydało mu się podejrzane ani zagrażające, bo bez chwili wahania opuścił mieszkanie, mając na sobie jedynie domowe klapki i krótkie spodenki. Nie zabrał ze sobą telefonu ani żadnych osobistych rzeczy, co wyraźnie sugeruje, że nie planował dłuższej nieobecności i był przekonany o tym, że za chwilę wróci. Wszystko wskazuje więc na to, że znał osobę, która poprosiła go o wyjście, a przynajmniej nie widział w niej żadnego zagrożenia. Niestety od tego momentu nikt więcej go nie widział. Minuty przeciągały się w godziny, a zaniepokojeni domownicy zaczęli nerwowo wyglądać przez okno i dzwonić do znajomych, licząc, że może Marek spotkał kogoś i zwyczajnie zapomniał wrócić. Gdy jednak czas mijał, a po nim nie było śladu, postanowili powiadomić policję. Niestety sytuację dodatkowo komplikował fakt, że na budynkach przy ulicy Kściuczyka nie zamontowano kamer monitoringu należących do mieszkańców, a miejski system nadzoru w tej okolicy również nie funkcjonował. To oznaczało, że śledczy byli pozbawieni najważniejszego w takich sytuacjach narzędzia – nagrań wideo, które mogłyby zarejestrować to, co wydarzyło się przed blokiem. Sąsiedzi, z którymi rozmawiali dziennikarze, byli poruszeni i zdezorientowani. Marek mieszkał razem z partnerką oraz jej dzieckiem i, jak mówią mieszkańcy osiedla, nigdy nie sprawiał problemów. Kiedy policja zapukała do ich drzwi, pytając, czy słyszeli coś podejrzanego, czy może widzieli jakieś nietypowe osoby lub auta, byli w szoku. Mówili z niedowierzaniem, że jeszcze niedawno widzieli go spacerującego z dzieckiem po osiedlu, a teraz nie ma po nim śladu. Choć technika zawiodła, śledczy z Wydziału Kryminalnego zdołali dotrzeć do jednego świadka, który tego wieczoru zauważył coś niepokojącego. Według jego relacji Marek został siłą wciągnięty do samochodu w ciemnym kolorze. Pojazd natychmiast odjechał, nie dając żadnej szansy na interwencję. Od momentu porwania nie było żadnego kontaktu ze strony sprawców, nie pojawiły się żadne żądania okupu, nie wykonano telefonu, nie zostawiono nawet wiadomości. Takie milczenie było bardzo niepokojące, bo świadczyło o tym, że sprawa nie dotyczy jedynie porwania dla okupu, ale może mieć znacznie bardziej brutalny i nieodwracalny charakter. W toku śledztwa pojawiły się kolejne niepokojące informacje, które rzuciły nowe światło na możliwe motywy tego przestępstwa. Sąd wydał europejski nakaz aresztowania wobec osoby znanej z przynależności do środowiska chuliganów GKS-u Katowice. Śledczy coraz wyraźniej wskazywali, że porwanie Marka może mieć ścisły związek z brutalnymi porachunkami, jakie toczyły się między zwaśnionymi grupami tego właśnie klubu.
Według funkcjonariuszy w ostatnim czasie napięcia w tym środowisku znacząco się nasiliły. Zamiast sportowej rywalizacji zaczęły dominować konflikty, wzajemne oskarżenia, przemoc, a nawet wykluczanie poszczególnych osób z grupy. To, co jeszcze niedawno działo się głównie w internecie, szybko przeniosło się na ulice Katowic, prowadząc do kolejnych konfrontacji i eskalacji przemocy. Marek Kubaczka przez wiele lat był blisko związany z Kamilem G., znanym w tym środowisku pod pseudonimem Gaik. G nie był postacią przypadkową. Śledczy podejrzewają, że był jednym z kluczowych członków zorganizowanej grupy przestępczej, którą stworzyli chuligani GKS-u. Grupa ta miała nie tylko uczestniczyć w ulicznych rozbojach, ale także zajmować się poważnymi przestępstwami narkotykowymi. Według ustaleń przemyciła i sprzedała co najmniej tonę środków odurzających, których wartość przekraczała 20 milionów złotych. Kamil G. jest obecnie poszukiwany przez Prokuraturę Krajową, która wydała za nim list gończy. Do sprawy porwania Marka zaangażowano specjalny zespół dochodzeniowy z Komendy Wojewódzkiej Policji w Katowicach. Z ich ustaleń wynika, że pierwszą osobą mogącą mieć bezpośredni związek z porwaniem jest Dariusz N., jeden z najbardziej znanych i niebezpiecznych chuliganów GKS-u Katowice. Prokuratura Okręgowa złożyła wniosek do sądu o wydanie europejskiego nakazu aresztowania wobec tego mężczyzny. Do wniosku załączono także formalne postanowienie o postawieniu mu zarzutów. Dariusz N. został już zatrzymany przez funkcjonariuszy policji w Ostrawie na terenie Czech. W chwili zatrzymania posługiwał się fałszywymi dokumentami, co może świadczyć o jego świadomości zagrożenia i chęci ukrycia się przed wymiarem sprawiedliwości. Co ciekawe, Ostrawa nie była przypadkowym wyborem. Chuligani tamtejszego klubu Banik od dłuższego czasu współpracują z katowickimi agresywnymi kibicami. Udostępniają im miejsca, w których można przechowywać nielegalne towary, przede wszystkim środki odurzające poza zasięgiem polskich organów ścigania. Istnieje podejrzenie, że czescy partnerzy mogli mieć także związek z porwaniem lub przetrzymywaniem Marka Kubaczki. Przedstawicielka zespołu prasowego Prokuratury Okręgowej w Katowicach potwierdziła, że po wydaniu europejskiego nakazu aresztowania zostanie uruchomiona procedura mająca na celu ekstradycję Dariusza N. do Polski. Tymczasem policja kontynuuje intensywne poszukiwania pozostałych osób, które mogły brać udział w uprowadzeniu Marka. Wciąż trwa też dramatyczny wyścig z czasem, którego stawką jest odnalezienie zaginionego mężczyzny, zanim będzie za późno. W tle tej sprawy przewija się również inny dramatyczny wątek związany z osobą Dariusza N., który już wcześniej był oskarżony o wyjątkowo brutalne przestępstwo. Przed katowickim sądem od kilku lat toczy się jego proces w sprawie egzekucji 19-letniego Dominika K., byłego piłkarza GKS-u Katowice. Zbrodnia miała miejsce w sierpniu 2016 roku, tuż przed klubem Salom w samym centrum miasta.
Nad ranem doszło tam do bójki pomiędzy wracającymi z wyjazdowego meczu w Olsztynie chuliganami GieKSy, a Dominikiem i jego znajomymi. W jej wyniku Dominik K. został dwukrotnie ugodzony nożem i zmarł na miejscu, a jego ojciec, który próbował go bronić, trafił do szpitala z ciężkimi obrażeniami. Całe zdarzenie zostało zarejestrowane przez monitoring zainstalowany w okolicach klubu Salom. Na nagraniu widać, że osoba, która zadała śmiertelne ciosy, ubrana była w krótkie spodenki, koszulkę oraz bawełniany kapelusz. Ten sam mężczyzna został wcześniej uchwycony przez kamery na dworcu oraz przez miejski monitoring. Widziano go w towarzystwie znanych katowickich chuliganów, którzy wspólnie kierowali się w stronę miejsca dramatu. Policjanci specjalizujący się w rozpracowywaniu tego środowiska rozpoznali Dariusza N. na nagraniach i to właśnie on usłyszał zarzut egzekucji. Dla wielu obserwatorów ta sprawa staje się coraz bardziej przerażającym dowodem na to, jak daleko może posunąć się przestępczość związana z ruchem pseudokibicowskim. Jeden z funkcjonariuszy śląskiej policji, który przez lata rozpracowywał struktury nielegalnych organizacji skupionych wokół stadionów, przyznał przed sądem, że Dariusz N. korzystał z funduszy nieformalnej skarbonki środowiska kibolskiego zasilanej regularnie przez szalikowców GKS-u Katowice. Pieniądze te miały pierwotnie służyć do finansowania pomocy prawnej dla tych członków grupy, którzy zostali zatrzymani lub aresztowani. Zamiast tego jednak, jak twierdził świadek, N. przeznaczył je na własne potrzeby, a konkretnie, jak się okazało, na zakup mieszkania, które po czasie i tak zostało mu odebrane na skutek postępowania karnego i zabezpieczenia majątku przez organy ścigania. Choć Dariusz N. w późniejszych latach próbował przekonywać, że został wykluczony z kibolskiej społeczności za rzekomą współpracę z prokuraturą, według policyjnych źródeł jego odejście ze środowiska miało zgoła inny powód. Mundurowy stanowczo zaprzeczył, by kiedykolwiek słyszał o jakiejkolwiek formie współpracy N. z organami ścigania. Twierdził natomiast, że ostracyzm i niechęć wobec oskarżonego wynikły z faktu, iż dopuścił się nadużycia zaufania, sięgając po wspólne fundusze na własny cel. Na pewien czas N rzeczywiście zniknął z trybun, otrzymał zakaz stadionowy, a jego obecność na meczach została zawieszona. Wyjazd do Olsztyna, podczas którego doszło do tragicznego w skutkach incydentu pod klubem Salom, miał być jego wielkim powrotem po długiej przerwie. Po dramatycznych wydarzeniach Dariusz N. nie pozostał długo w Polsce. Błyskawicznie opuścił kraj, próbując uciec przed wymiarem sprawiedliwości. Jednak i poza granicami nie potrafił zerwać z dawnym życiem. W Hiszpanii został zatrzymany przez tamtejszą policję w magazynie wypełnionym po brzegi zakazanymi substancjami. Odmówił przyznania się do zarzucanych mu czynów i twierdził, że nie był obecny na wyjeździe do Olsztyna. Utrzymywał również, że już kilkanaście miesięcy przed zbrodnią miał rzekomo rozpocząć współpracę z prokuraturą w sprawie narkotykowej, co doprowadziło do jego wyrzucenia ze środowiska kibolskiego. Tę wersję zaskakująco potwierdzili niektórzy znani przedstawiciele katowickich szalikowców, którzy sugerowali, że mężczyzną zarejestrowanym na monitoringu przy klubie Salom w charakterystycznym kapeluszu mógł być nie Dariusz N., lecz inny chuligan, Dariusz Pastor, powiązany z Torcidą Górnika Zabrze.
Niestety tego tropu nie można było już zweryfikować, ponieważ pastor został zabity w 2017 roku, a za jego śmiercią stali, jak ustalono, chuligani ruchu Chorzów. W lutym bieżącego roku sąd w Katowicach przesłuchał oficera śledczego, który przez wiele lat zajmował się analizą struktur kibolskich w województwie śląskim. W jego zeznaniach ponownie pojawiła się historia pieniędzy klubu. Według niego to właśnie sięgnięcie po środki z tej puli wywołało gniew i dezaprobatę wśród kibicowskiej braci, nie zaś rzekoma współpraca z organami ścigania. Potwierdził również, że Dariusz N. miał zakaz stadionowy i faktycznie nie pokazywał się przez dłuższy czas na meczach, a feralny wyjazd do Olsztyna był próbą powrotu do łask. Dariusz N. spędził w areszcie 6 długich lat. Z końcem 2023 roku wyszedł na wolność dzięki wpłaceniu 250 000 złotych kaucji. Jednak wolność była tylko częściowa. Sąd nałożył na niego dozór policyjny i zakaz opuszczania granic Polski. Jak się okazało, były to tylko teoretyczne środki zapobiegawcze, bo prokuratura szybko zdobyła dowody, że N. swobodnie podróżował po Europie, odwiedzając m.in. Francję i Hiszpanię. Mimo jawnego łamania zakazu sąd zdecydował o jego uchyleniu, by umożliwić oskarżonemu uczestnictwo w procesie toczącym się w Hiszpanii. Niedawno Dariusz N. złożył kolejny wniosek do sądu, prosząc o ograniczenie częstotliwości policyjnych wizyt kontrolnych, tłumacząc, że zarobki w Polsce nie pozwalają mu godnie żyć, dlatego musi pracować za granicą. Sąd jednak ten wniosek odrzucił. W międzyczasie prokuratura krajowa, która prowadziła szeroko zakrojone śledztwo przeciwko grupie przestępczej z Katowic, dotarła do nowego, potencjalnie kluczowego świadka. Był nim Ulambajar O., znany pod pseudonimem Kulka, pochodzący z Mongolii członek Jude Gangu związanego z kibolami Cracovii. Kulka złożył zeznania, które rzucają nowe światło na sprawę egzekucji byłego piłkarza GKS-u Katowice. Twierdził, że w latach 2020 i 2021 przebywał w areszcie śledczym w Mysłowicach, tym samym do którego trafił po deportacji z Hiszpanii Dariusz N. Mimo że obaj osadzeni byli w oddzielnych celach, utrzymywali regularny kontakt, jako że należeli do tego samego przestępczego środowiska. Kulka zeznał, że w określone dni umawiali się, iż nie wezmą udziału w spacerze z innymi więźniami. W takich sytuacjach strażnicy, nie mogąc zostawić jednego z nich w celi samotnie, zamykali Dariusza N. u Kulki. Wtedy to mieli okazję do dłuższych rozmów. Według zeznań mongolskiego świadka to właśnie podczas jednej z takich rozmów Dariusz N. miał przyznać się do udziału w śmiertelnej bójce sprzed klubu Salom. Powiedział, że to on zadał dwa ciosy nożem byłemu piłkarzowi i użył przy tym dosadnego opisu. Nóż miał wejść aż po rękojeść. Taka relacja całkowicie przeczyła wersji, jaką przedstawiali inni świadkowie twierdzący, że N był wyrzucony ze środowiska jako konfident i nikt nie utrzymywał z nim kontaktów. Ulambajar O jeszcze nie zeznawał przed sądem w Katowicach, lecz wszystko wskazuje na to, że zostanie wezwany, by złożyć oficjalne zeznania. Dariusz N., próbując obalić relację Kulki, zdecydował się na poddanie badaniu wariograficznemu.
W jego trakcie przyznał, że rzeczywiście znał mongolskiego świadka jeszcze sprzed aresztu. Poznali się przed jednym z klubów w Katowicach, a później przebywali w tym samym zakładzie karnym. Zaprzeczył jednak, jakoby łączyły ich koleżeńskie relacje, twierdząc, że z zasady sprzeciwia się osiedlaniu się cudzoziemców w Polsce. Potwierdził, że rozmawiał z Kulką w areszcie, lecz wyłącznie na tematy związane z codziennością za kratami. Stanowczo odrzucił sugestię, jakoby miał się przyznać do egzekucji. Biegły analizujący wyniki badania stwierdził, że reakcje Dariusza N. na kluczowe pytania były typowe dla osoby mówiącej prawdę. Kolejna rozprawa w tej sprawie odbędzie się 27 października w katowickim sądzie. Wszystkie oczy ponownie zwrócone będą na ławę oskarżonych.